Kolejny gość Wszystko na temat w redakcji Tematu Szczecineckiego, Aneta Rudzka, cześć.
Cześć.
Jak się tańczy w powietrzu, można to tak powiedzieć?
Tak, Aerial Hoop jest to połączenie gimnastyki i tańca. I polega to na przedstawieniu pewnej historii na kole cyrkowym. Jest to bardzo taka liryczna forma sztuki tanecznej. Można nawet nazwać, że to jest dyscyplina sportowa.
Brzmi ładnie. A co cię w ogóle skłoniło do rozpoczęcia treningów Aerial Hoop?
Od dziecka byłam związana z akrobatyką sportową. Później przeszłam na fitness gimnastyczny i w tej chwili pracuję głównie jako trener i uczę dzieci fitnessu gimnastycznego i akrobatyki. A Aerial Hoop jest to dla mnie taka forma hobbystyczna. Nie spełniam się jako zawodnik, ale świetnie się bawię. I jeszcze wykorzystując te <laughs> umiejętności zza dziecka.
No właśnie, a propos umiejętności, to co jest najtrudniejsze w ćwiczeniach na obręczach?
Tam są przede wszystkim ważne ćwiczenia wytrzymałościowe, czyli powinna być odpowiednia siła, rozciągnięcie, gibkość, a także umiejętność poruszania się na kole, bo są też takie elementy jak spadki. One są bardzo efektowne, jak się patrzy na to, ale są trudne, bo jednak trzeba na przykład puścić koło z góry i spaść na dół koła. Więc myślę, że taka tutaj jest odwaga, a resztę umiejętności można nabyć, ćwicząc odpowiednie elementy.
Jakie korzyści to w ogóle daje? Bo też chyba mogą sportowcy, nie wiem, czy korzystają też z, co trenują inne dyscypliny, korzystają z treningów Aerial Hoop?
Tak, jak najbardziej. Dużo osób, które trenują na przykład pole dance, przychodzą na Aerial Hoop. Tak samo stretching. Myślę, że to jest taki powrót do dzieciństwa, bo no Aerial Hoop to jest koło cyrkowe, więc nam się kojarzy to głównie z cyrkiem i z dzieciństwem. Także to jest, mówię, taka fajna zabawa, ale jeżeli chodzi o innych sportowców, no to głównie wytrzymałość. To myślę, że to jest ten taki plusik ćwiczeń na Aerial Hoop.
Związana jesteś i ze Szczecinkiem, i z Koszalinem. A jak wygląda twój taki standardowy tydzień, jeśli można tak powiedzieć?
Ojejku.
No bo tego pewnie trochę jest.
Tak, tak jak mówiłam, <laughs> tak, głównie pracuję jako trener.
Trochę rozjazdów.
Pracuję w przedszkolach jako trener akrobatyki, pracuję w szkole King Dance jako trener akrobatyki, fitness gimnastycznego, Aerial Hoop, instruktor fitness, także cały czas jestem w ruchu.
Na weekendy głównie są to zajęcia indywidualne z zawodniczkami, które przygotowują się do startów. No i wiadomo, gdzieś w międzyczasie znajduję czas na szkolenia, na jakieś warsztaty, kongresy. Gdzieś cały czas się doszkalam, żeby iść do przodu.
No właśnie, no bo jeszcze na zawodach tutaj w Szczecinku kilka razy widziałem różnego rodzaju tam fitness i tak dalej.
Mhm.
Ale właśnie wracając jeszcze do Koszalina, bo to jest świeża sprawa. Dostałaś nagrodę prezydenta miasta Koszalin na koszalińskiej gali Laurów Sportu, to się tak nazywa, w kategorii trener. Co możesz o tym powiedzieć? Co to dla ciebie znaczy w ogóle? Bo to jest nowe, to było wczoraj.
Tak, tak. Dla mnie to jest.
Czy no tak, w czwartek. No, zgadza się.
Tak, dla mnie jest to ogromny sukces. Chciałabym bardzo podziękować przede wszystkim mojej szefowej, Kindze Olechowik-Pogonowskiej, bo dzięki niej to tak naprawdę się rozwijam. Jest to niesamowita osoba otwarta na nowości i dzięki niej też ta nagroda jest. Dla mnie to jest taki bodziec, który mnie pcha do przodu, żeby jeszcze więcej robić, a ja uwielbiam pracować z dziećmi i jak ja widzę, jak one zdobywają sukces, to ja się mega cieszę, że moja praca przynosi te efekty i te dzieci...
Motywacja. I że to widać.
Tak, tak, dokładnie.
A też a propos sukcesów, to wicemistrzostwo Polski niedawno zdobyłaś. Długo ci zajęło przygotowanie do tych zawodów?
Powiem tak, są różne zawody. Te akurat były na podłożu artystycznym i ja uwielbiam takie zawody, bo tam jest pełna dowolność, czyli możemy wykorzystać najróżniejsze formy tańca i właśnie taka sztuka teatralna.
Trochę sztuki.
I ja się w tym bardziej czuję. Dla mnie to jest taki konik, bo są też zawody sportowe, gdzie stricte są wykorzystywane figury, które trzymamy 3 sekundy. No i dla mnie one są troszeczkę cięższe. Więc tutaj myślę, że taki był dla mnie plusik. Jeżeli przychodzi o przygotowywanie się do zawodów, to cały czas się trenuje. Także nie ma określonego czasu ile, tak.
Na bieżąco. Jakie masz plany na przyszłość albo na ten rok i sportowo, i tak zawodowo? Stawiasz sobie jakieś takie cele? Mniejsze, większe?
A oczywiście, tak, jak najbardziej.
Może? Jakie zawody kolejne?
Tak, jeżeli chodzi o kolejne zawody, to są w czerwcu. Myślę, żeby się na nie wybrać, chociaż one mi się <laughs> nakładają na zawody z dziećmi. Jest wyjazd do Budapesztu i to będzie taki wybór, czy mam jechać z dziećmi, czy jechać na swoje zawody, chociaż mam jeszcze koleżankę, z którą pracuję, więc jest druga,
Taki dylemat się pojawia.
jest druga trenerka, także jest możliwość, żeby jechała z dziećmi, ale
No trochę tych zawodów pewnie będzie w tym roku.
tak, tak, ale tak mówię, dla mnie to jest hobbystyczne, a bardziej stawiam na rozwój jako trener, także myślę, że chyba postawię na dzieci. <laughs>
Dobrze, to była Aneta Rudzka, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.